Gorące letnie dni. Mama napisała w liście, jak wielką radość sprawiła jej Jana swą cenzurą, jak wielką podporą jest dla niej świadomość, że ma tak dobrą i mądrą córeczkę, na której można we wszystkim polegać. Ostatnie słowo mama dwa razy mocno podkreśliła, tak że wyglądało, jakby to było ważniejsze niż piątki. Misia nie miała tak dobrej cenzurki, ale ona, biedaczka, nie miała też tak dobrych warunków do nauki jak ty, usprawiedliwiała mama Misię. Zanadto przejmowała się zmartwieniami i naszymi wspólnymi trudnościami. Co mama chciała przez to powiedzieć? Jakie to było straszne, że w maminych listach zawsze znajdowało się coś, z czym Jana nie mogła sobie dać rady. Jakieś niedomówienie, które tak ją gnębiło, że przez cały dzień nie mogła się śmiać, choćby dzieci nie wiem co śmiesznego zrobiły czy mówiły. Nosiła w sobie ten ciężar jak kamienie i nie mogła zapomnieć. Strasznie się już cieszymy na twój przyjazd, pisała mama. Misia zrobiła kreski i ledwie rano wstanie biegnie jedną skreślić i bezustannie liczy, ile jeszcze pozostaje do twego przyjazdu. Ach, tam mała pieszczocha. Tym razem zapomniała posłać Janie odliczonej porcji całusów, prawdopodobnie dlatego, że tak pilnie liczyła owe kreski. Dzieci patrzyły na słońce, które stało już nisko nad horyzontem, jak olbrzymia czerwona pomarańcza. Staw był ciemnoczerwony i gładki jak wypolerowana tafla. Zaczną się upały, jęczała zdruzgotana Tony. Istotnie zaczęły się upalne dni. Dzieci spędzały cały czas nad wodą, nawet złotko Tony zdradziecko porzuciło kuchnię i czerwone i spocone ostatnie przybiegało nad jeziorko. Kiedy dzieci wracały na obiad, ścieżka wśród łąk była popękana jak twardy chleb. Piekła w bose stopy, jakby szły po rozżarzonych kamieniach. W południowym upale nie drgnęło nawet źdźbło trawy. Na nic cała kąpiel, krzyczeli chłopcy. Niech nam Tony da kawał chleba i wrócimy do domu dopiero wieczorem. Co to to nie, woła Julka. Trzeba gotować i trzeba iść na obiad. I zmywać naczynia i dyżurować w kuchni, co? Złościli się. Naturalnie. Chcecie, żeby Tony znów dostała ischias? Chłopcy zamilkli, przestraszeni. Ischias nie może powtórzyć się tak prędko, mówili. Ischias musi zawsze trochę odczekać, zanim wróci. Po co gotować? Upierali się chłopcy. Daleko za nimi złotko Tony, całe zlane potem, wołało rozpaczliwie. Poczekajcie na mnie, ale według mnie trzeba gotować. Zaledwie dzieci zjadły obiad, już znowu wybierały się nad wodę. Zatrzymało ich w domu nowe wydarzenie. Musieli przenieść swoje sypialnie na parter, bo wrócili malarze ze sprzątaczkami i zaczęli remont pierwszego piętra. Dziewczęta dostały na sypialnię letnią jadalnię, co było nadzwyczajne, bo z okien można było wyskoczyć wprost do ogrodu. Jak tylko chłopcy się o tym dowiedzieli, za nic nie chcieli przenosić się z łóżkami do zimowej jadalni o oknach umieszczonych aż niemal pod sklepionym sufitem. Wychowawczyni Emilia nie mogła sobie z nimi poradzić. Musiała w końcu wezwać kierowniczkę.
Co wam znów strzeliło do głowy? Tam są małe okna i nie ma wcale słońca. Patrzcie no, i tak nagle wam na tym zależy. 3 noce tam wytrzymacie. Pani kierowniczko, wystąpił naprzód Wojtek. My, chłopcy z trzeciej grupy, bardzo panią prosimy, żebyśmy mogli spać w ogrodzie w namiocie. Skąd weźmiecie namiot? Jużeśmy to sobie wykombinowali. Mamy wielką płachtę do trawy, to będzie dach namiotu. Pod nią położymy sienniki i już. Nie, niemożliwe. A właściwie po co? Bo nam by się to strasznie podobało. Pani kierowniczko, bardzo prosimy. Wojtku, taki duży chłopiec i gotów mi się tu rozpłakać. Dziś w każdym razie nie muszę się zastanowić. Chłopcom ani w głowie było uważać to za odmowę i natychmiast zabrali się w ogrodzie do przygotowań. Odmierzali, wbijali kołki w ziemię i gwałtownie szukali w szopie odpowiedniej żerdzi do proporczyka. Pasza i Bob będą naszymi obozowymi zwierzętami, postanowili. Na to nie liczcie, powiedziały przyglądające się dziewczynki. Tony nie pozwoli zostawić baranka na noc na dworze. Ale chłopcy jakby nie słyszeli i nie widzieli dziewcząt. Naturalnie letnia jadalnia była niczym w porównaniu z namiotem. Jeszcze nie mają pozwolenia, pocieszały się dziewczynki. I moim zdaniem, dodała Julka, nigdy go nie dostaną. Jana przez sen usłyszała zgrzyt samochodu, który zatrzymał się przed zakładem. Kogoś przywieźli, pomyślała i znowu zasnęła. Rano przypomniała sobie nocny sen. To nie był sen, panieneczko, powiedziała Tony. Nikogo nie przywieźli, tylko pani kierowniczka pojechała do miasta na nocny kurier. Jej stara mamusia jest umierająca. Jak tylko chłopcy dowiedzieli się, że kierowniczki nie ma w domu, otoczyli Emilkę, żeby im pozwoliła dokończyć namiotu. Skąd wiecie, że pani kierowniczka by wam na to pozwoliła? Emilia zakłopotana pobiegła do kuchni do Tony. Dziewczęta siedziały tu jeszcze przy dużym stole, kończąc śniadanie. Ale Boże, przecież to jest uciecha, która nic nie kosztuje, zawołała Tony. Przecież w mieszkaniu nie można zasnąć z gorąca. No, niech śpią w ogrodzie, kiedy tak bardzo chcą. Cóż im się tam może stać? Dziewczęta w kąpielówkach pobiegły do ogrodu i przyglądały się, jak chłopcy półnadzy na ostrym słońcu wytrwale budowali namiot. Na kogo czekacie? Zwrócili się wreszcie do dziewcząt. My od dziś jesteśmy członkami obozu, mamy bardzo surowy regulamin. Z dziewczynami nie rozmawiamy i w ogóle nie będziemy się z nimi nawet kąpać. A więc tak. Tym razem nie byli na drzewie, ale i tak nie można się było z nimi dogadać. Jak długi był ten dzień, kiedy dziewczynki były skazane tylko na swoje własne towarzystwo. Po kolacji chłopcy odszukali Boba i z psem w ramionach poszli do swego namiotu. To nie jest wasz pies, wołały za nimi dziewczynki z okna letniej jadalni, ale chłopcy nie tylko nie odpowiedzieli, ale nawet się nie obejrzeli. Zaśpiewajmy, zaproponowała Julka. Zaśpiewajmy, powtórzyły jak echo dziewczynki siedzące w oknach.
Dziwne było, że wpadały im na myśl same smutne piosenki jak Góro, góro wysoka, zahuczały lasy albo Wioseczko ma pod Szumawą. Ich głosy niosły się ogrodem coraz goręcej. Na wieczornym niebie pojawił się ogromny czerwony księżyc jak z płomienia, a na ziemi osiadł duszny i ciężki mrok. Bądźcie już cicho, dobrze? Emilia otworzyła drzwi. Małe dzieci muszą spać. Już dawno śpią, odpowiedziała Julka i wskoczyła do swego łóżka. Łóżko Lenki stoi teraz obok Jany. Wyciągnęła rękę przez dzielącą je uliczkę, a Jana chwyciła ją w dłoni, trzymała. Jadalnia była cicha, słychać było tylko spokojne oddechy śpiących. Na dworze była jasna, parna noc z ogromnym księżycem, który wyglądał teraz jak z płynnego srebra. Chodź, wyskoczymy przez okno i zobaczymy, co robią chłopcy. Ja się boję. Ty się ciągle czegoś boisz. Jana wysunęła nogi przez okno i zeskoczyła. Potem podała Lenie rękę. Ogród w blaskach księżyca wygląda jak senne marzenie. Bajkowo wygląda też ściana budynku zakładowego, pogrążona w cieniu, z otwartymi niby wytrzeszczone oczy oknami sypialni chłopców i dziewczynek. Obóz chłopców jest na drugim końcu dużego trawnika. Wokoło rosną stare jabłonie aż do wysokiego muru. Namiot jest zupełnie cichy, jak wymarły. Gdzie jest Bob? Pewno z nimi wewnątrz, odpowiada Lena szeptem i zalękniona ściska dłoń Jany. Pod jabłoniami w poświacie księżyca przechadzają się dwie postacie. Dziewczynki przykucnęły w gęstym cieniu. Niedaleko nich przeszedł biały czepek wychowawczyni. Obok niej z twarzą opuszczoną ku ziemi idzie chłopiec w kąpielówkach, przewyższający wychowawczynię o pół głowy. Niech pani idzie, panno Emilko, nalega Wojtek. Woda jest zupełnie ciepła. Wierzę. W głosie wychowawczyni jest i chęć, i obawa. Strasznie się lubię kąpać wieczorem, ale nie mogę wyjść z domu. My też nie możemy wyjść, ale pani powiem prawdę. Przeleźliśmy mur i wszyscyśmy się kąpali, z wyjątkiem żarłoka, który nie mógł znaleźć muru, więc zrobiliśmy z niego na prędce straż naszego obozu, żeby mu nie było przykro. Kąpaliście się? Przeleźliście przez mur? Zawołała przerażona Emilia. Pani mogłaby wyjść przez furtkę. Tony już śpi, a ja bym znów przelazł przez mur. Nie, nie! Wychowawczyni jest teraz stanowcza i ostra. Prędko, idź spać. Żałuję, że wam pozwoliłam tu zostać. Pobiegła przez ogród, a Wojtek patrzył za nią, dopóki nie znikła. I dopiero wtedy poszedł do namiotu. No proszę, z nami się nie kąpali, z nami nie chcą rozmawiać, bo mają taki surowy regulamin, powiedziała Lena. Wszyscyście jednakowi, wybuchnęła Jana, pełna nagłej złości na Emilię. Wszyscy za nią łazicie, nawet ty. Wczoraj, kiedyśmy szli od kąpieli, trzymałaś się jej za rękę jak niemowlę. To nie ja, to ona mnie trzymała, broniła się Lenka płaczliwie. Jana wiedziała, że to prawda. Emilia bezustannie obracała się za Leną, a jak byli wszyscy razem, chętnie widziała ją obok siebie. Ale teraz sprawiało jej przyjemność móc podrażnić Lenę.
Dużym kołem obeszły namiot chłopców. Kiedy wchodziły na łagodne zbocze sadu, lekki powiew przyniósł im silny zapach goździków. Wszystkie kwiaty wspaniale kwitły, chociaż dzieci niewiele się o nie troszczyły. Piaskiem wysypane ścieżki połyskiwały pod jasnym niebem milionem drobnych iskierek. Wcale mi się nie chce spać. Jana usiadła na brzegu basenu. Mnie też, odrzekła Lena niepewnie, ale wdzięcznością, że Jana już się nie gniewa. Położyła jej rękę na kolanie i lekko oparła się o jej ramię. Będziemy myślały o mamach. Chcesz? Popatrz, tak. Jana objęła swoje kolana i głowę zwróciła ku jasnemu niebu. Musisz myśleć tylko o niej, tłumaczyła Lenie, i patrzeć prosto w księżyc, bo inaczej jej nie zobaczysz. Przez chwilę milczały. Czy kochasz tak swoją mamę, że mogłabyś dla niej umrzeć albo uwolnić ją z jakiegoś zaczarowania? Tak, brzmiała cicha odpowiedź. Jana wpatrywała się w okrągłą tarczę księżyca i twarz mamy stawała się coraz wyraźniejsza. Ale była zatroskana i zmartwiona, jak ją znała Jana z ostatnich czasów. Żebym to już była duża, pomyślała z westchnieniem, żebym mogła zapobiec każdej smutnej myśli, żeby odpędzić od mamy te wszystkie zmartwienia. Obejrzała się na Lenę. Widziała w duchu jej piękne, ciemne i płonące oczy. Ale Lenka z twarzą zwróconą do księżyca miała oczy zamknięte, jakby spała. Jak to dobrze, że dzieci miały tak młodą wychowawczynię. Ledwo wspomniały o wycieczce, a natychmiast się zgodziła. Tylko dokąd? Julka zaraz zawołała. Na Smaczy Gródek. Można tam zajść i wrócić w ciągu jednego popołudnia. E tam, taka wycieczka nie warta fatygi, pogardliwie krzywili się chłopcy. Trzeba iść tam, dokąd mogą iść także małe dzieci. Upomniała ich Emilia i potrząsała głową jak Maria, którą teraz we wszystkim starała się naśladować. Wyszli zaraz po obiedzie. Emilia napełniła butelki sokiem, torbę buchtami i otoczyła się najmłodszymi, choć było widać, że wolałaby bez dźwigania torby i obowiązków pobiec ze starszymi dziećmi. Jak tylko weszli do lasu, chłopcy oszołomieni poczuciem swobody pędem rzucili się naprzód i już nie można było ich doścignąć. Z dala dochodziło tylko szczekanie Boba, który biegł z nimi, i ich sygnały podobne do trąbienia jeleni. Dziewczęta puściły się za chłopcami, nie zważając na wołanie wychowawczyni, która z maluchami została daleko w tyle. Poczekajcie na nas! Krzyczały na chłopców, przedzierając się przez gąszcze, gdzie usłyszały szelest lub mignął jakiś cień, ale znowu dochodził ich tylko szalony śmiech i trzask gałęzi pod niedostrzegalnymi nogami i chłopcy znowu znikali. Tam są! Rzuciły się w stronę jasnej plamy na tle ciemnej zieleni. Dobra mi plamka. Gruba baryłka spocona i zasapana, żarłok, jak zwykle spóźniony. Nie mógł już biec dalej.
Żarłok, zobaczysz, jak wy oberwiecie od Emilii. Możesz powtórzyć to chłopcom. Czy tylko tyle chciałyście im powiedzieć i to dlatego takaście za nami biegły? Drwił z nich, wściekły, że tylko on wpadł w ręce pościgu. Smoczy gródek to ruiny na stromej skale, dziko zarośniętej krzakami i karłowatą sosną. Jest tu tajemniczo i pięknie jak w bajce. Dziewczynki piszczały z uciechy i pobiegły pędem najprostszą drogą. Kiedy znalazły się pod ruinami na polanie przeciętej potokiem, przez który trzeba było przejść w bród, zauważyły chłopców na samej górze pod murem gródka. Stali bez ruchu jak rząd posągów. Tylko Bob szczekał wesoło, nie zważając na groźne psykanie swych skamieniałych panów. Wielkie rzeczy! Zawołały dziewczynki. Zaraz będziemy na górze. Ale gdy tylko zbliżające się dziewczynki zasłonił wielki głaz, chłopcy pochowali się. Tylko Wojtka wiszącego na kracie jedynego okna na jedynej odbudowanej ścianie ruin zdradził szczekaniem Bob. Jest tu zupełnie urządzony pokój, tak jak tu kiedyś mieszkali zbójeccy rycerze, chodź na górę, zawołał cicho Janę. Postaw jedną nogę tam na tę cegłę, a drugą w tamtą dziurę, widzisz? A tu masz doskonały schodek z tego kamienia. Wojtek klęczał na parapecie okna i nisko schylony wyciągał pomocną dłoń do Jany. Chwyciła ją i wsparłszy się na drugiej ręce, wlazła na górę. W małej komnatce są tylko stare zydle, skrzynie i duży stół z cynowymi dzbanami. Stanowczo za mało jak na rycerską komnatę. A co ty myślisz? Takim rycerzom nie było więcej potrzeba. Siedzieli więcej na koniach niż w izbie. Wojtek zgarbiony zaczął wędrować po gzymsie, przytrzymując się wystających kamieni, aż na górną kondygnację murów, gdzie można było jak po kamienistej ścieżce obejść wokoło całe zamczysko. Poczekaj na oknie, tu nie dasz rady, krzyknął do Jany, ale dziewczynka już wspinała się za nim. Nie mogła się na murze obrócić ani cofnąć się tyłem z powrotem do okna. Nie było wyjścia, musiała leźć za Wojtkiem. Z wypiekami na twarzy, przytulona do muru, stawiała ostrożnie czubki swych płóciennych pantofli w ślady jego stóp. Jeszcze jeden śmiały, długi krok bez oparcia i była na górze. Teraz szło się już raźno, jak po prawdziwej wąskiej ścieżce, porośniętej bujną trawą i niskimi, gnącymi się brzuskami. Nagle mur urywał się, odsłaniając stromą przepaść aż nieomal do samych fundamentów. Dalszy ciąg ścieżki był w odległości co najmniej 3 metrów. Wojtek przez chwilę niepewnie mierzył długi skok. Potem siadł i spuścił nogi w dół, a Jana przysiadła obok niego. Byli zupełnie sami. Dzieci widać buszowały po drugiej stronie zamczyska. Głęboko pod nimi, nad brzegiem lśniącego strumienia, wśród gęstej, świeżej zieleni, siedziała Emilia w swoim mundurze wychowawczyni, jak niebieski kwiat otoczony dziećmi. Wojtek patrzył na nią zamyślony.
Dobrze się stało, że jesteś, powiedział. Właśnie ci chciałem coś powiedzieć, żeby tego nikt nie słyszał. Pewno już o tym wiesz, co mi wywróżyła gwiazda, że o tobie myślę i że się z tobą kiedyś ożenię. Chciałem ci powiedzieć, żebyś na to nie liczyła. Rzeczywiście, dla takiej rozmowy nie było chyba odpowiedniejszego miejsca niż ten samotny zakątek na wierzchołku ruin starego zamczyska. Jana zadrżała z radości, że przeżywa coś tak wspaniałego. Nic nie szkodzi, powiedziała. Ja mam w Pradze jednego chłopca, nazywa się Tomeczek. A może to jakiś paniczyk? Zatroskał się Wojtek. Ale skąd? Jest wprawdzie trochę zarozumiały, bo bardzo dużo umie. Jego ojciec jest profesorem i ciągle go kształci, ale poza tym to pierwszorzędny chłopak. No to dobrze, powiedział Wojtek. A teraz zejdziemy na dół. Uprzedzam cię, że to będzie o wiele trudniejsze. Musisz bardzo uważać i robić dokładnie to, co ja. Wkrótce wszyscy znaleźli się na dole wokół Emilii, która rozdzieliła podwieczorek. Strome zbocze z ruinami na szczycie było już w cieniu. Zębate mury ostro rysowały się na jasnym niebie. Aż tam wysoko siedziałam z Wojtkiem, myślała Jana z dumą. Gałązki niskiej młodej brzuski, o którą się na górze opierała, wyglądały na tle jasnego błękitu nieba jak bardzo delikatna koronka. Jakaż była szczęśliwa tego popołudnia. Wśród pięknej, dzikiej natury, w towarzystwie wesołych dzieci miała wrażenie, jakby przeżyła jakąś nierzeczywistą, wzruszającą przygodę. I obok Leny, która kochała ją całym sercem. W drodze powrotnej zmęczeni chłopcy trzymali się nie tylko dziewcząt, ale i Emilii z małymi dziećmi. Szli wszyscy razem, tylko Jana z Lenką zostawały w tyle, żeby być trochę same. Wojtek kroczył poważnym krokiem u boku wychowawczyni i niósł jej torbę z pustymi butelkami od soku. Jana przypomniała sobie ich rozmowę i w nagłym przypływie intuicji powiedziała z przekonaniem. Spójrz, przecież on się w niej kocha. Lena przysłoniła sobie oczy od ciemnozłotego zachodzącego słońca z różowym odblaskiem. Jakie to wstrętne, powiedziała z pogardą. Taki mały chłopak. Od wycieczki na Smoczy Gródek dzieci marzyły o rozpaleniu ogniska nad jeziorkiem. Taki upał, a wy chcecie jeszcze rozniecać ogień? Sprzeciwiała się wychowawczyni. To jesienna zabawa, kiedy się kopie kartofle. Dlaczego trzeba zawsze wszystko robić tylko wtedy, kiedy jest to w zwyczaju? Spytała Jana. My w Pradze robiliśmy kiedyś ognisko na początku marca. Emilia odwróciła się zagniewana. Popatrzyła na Janę, a jej niebieskie oczy na chwilę pociemniały ze złości. Nie lubiła, gdy ją duże dziewczęta pouczały i sprzeciwiały się jej rozkazom. Nie zwracała się już do nich z pytaniem, jak to się zwykle robiło. W przeciwieństwie do małych dzieci, które pieściła i z którymi była zawsze w zgodzie, wobec większych, a szczególnie wobec dziewcząt, przejawiała często ukrytą niechęć czy nawet despotyzm, który miał je oduczyć, by ją traktowały jak równą sobie. Panno Emilko, prosili Józik i Zdeniek, a ona tylko wzruszyła ramionami. Chłopcy natychmiast pobiegli po chrust. Tylko Wojtek został, jakby i on był tego zdania, co wychowawczyni.
Leżał na brzegu stawu zamyślony i niezwykle poważny. Zachowywał się tak nienaturalnie, jakby się gotował do wygłoszenia na scenie jakiejś przemowy. Emilia, stojąc po pas w wodzie, uczyła pływać Liduszkę. Krótkie, jasne włosy opadały jej na różowe policzki. Wojtek obserwował ją długo, a potem skoczył do wody i nie oglądając się płynął przed siebie, jakby chciał przepłynąć na drugi brzeg. Już jest na końskiej toni, westchnęła przerażona Bożenka. Było to miejsce bardzo głębokie i pełne zdradliwych wirów. Wychowawczyni, zasłoniwszy oczy od słońca, wołała go raz po raz, aż w końcu popłynęła za nim. Ładna historia, zauważyła Lena pogardliwie. Małe dzieci zostawia tu bez opieki, abyśmy ich pilnowały my zamiast niej. Wojtek rzeczywiście przepłynął cały staw i zawrócił. W drodze spotkał się z Emilią i płynęli potem obok siebie, dwie głowy kołyszące się na ciemnej, gładkiej powierzchni, jakby wciąż stały na jednym miejscu. Chłopcy tymczasem naznosili chrustu i całą kupę drobnych sosnowych szyszek i ułożyli stos, który buchnął płomieniem. Tylko nie wkładajcie teraz kartofli, wołał Wojtek jeszcze z wody. Dopiero jak będzie popiół. Jana zauważyła jego szczęśliwą, rozpromienioną twarz, która w wodzie straciła całkowicie swą ponurą powagę. Nagle przejawił wielkie zainteresowanie ogniskiem. Poprawił stos, żeby ogień buchał pionowo w górę. Mimo że wieczór po upalnym dniu nadchodził bardzo ciepły, dla dzieci, które całe popołudnie siedziały w wodzie, żar ogniska nie był dokuczliwy. Cieszyły się na pieczone kartofle i jabłka. Suchy chrust już płonął, teraz paliły się tylko grubsze kawałki drzewa niskim płomieniem. Będziemy skakać przez ogień, krzyknął Wojtek. Nie, zabraniam, zawołała ostro wychowawczyni. Wojtek popatrzył na nią przeciągle. Potem wziął rozpęd i skoczył. Dzieci krzyknęły. Nogi Wojtka na mgnienie oka znalazły się w płomieniach, ale już dotknęły ziemi, a chłopiec roześmiał się, rozbawiony i jednocześnie dumny z siebie. Emilia poczerwieniała ze złości. Natychmiast marsz do domu! Za karę będziesz klęczeć w pracowni! Wojtek podniósł się wolno i nic nie rozumiejąc, rozejrzał się wokoło. Zrozumiałeś? Do domu i klęczeć! Był to pierwszy wypadek, kiedy Emilia okazała wobec starszych dzieci swą władczą rolę, którą dotychczas ukrywała pod płaszczykiem koleżeńskiej przyjaźni. Wstyd Wojtka, którego ukarała jak małego chłopaka, dotknął wszystkich. Nie poszedł, czego zresztą wszyscy się spodziewali. Usiadł tylko opodal, za krzakami olszyny. Wesoły nastrój prysnął. Józik i Zdeniek w milczeniu rozgrzebywali żelaznymi prętami ognisko, a Żarłok ukląkł i dzielił upieczone kartofle na równe części. Dla Wojtka nadział ziemniaki na pręt i zaniósł mu je za olszynę. Ale Wojtek z wściekłością chwycił pręt i szmyrgnął go razem z kartoflami daleko do wody. Nie zważaj na niego, zawołała Emilia. Jego tu nie ma wśród nas. Jak wróci pani kierowniczka, powiem jej, że mnie nie usłuchał.
Wojtek zerwał się i pobiegł. Po jego pochylonej głowie Jana domyśliła się, że płacze. Wstrętna małpa, szepnęła do Julki i Leny. Ot i zabawa się skończyła. Dzieci spały już znowu w swoich sypialniach w zimnej bieli ścian, w ciepłej i słodkiej woni wyszorowanych drewnianych podłóg. Wychowawczyni Emilia surowo przestrzegała, by o 9:00 leżały już w łóżkach, chociaż na dworze był jeszcze jasny dzień. W łazience tak popędzała dziewczynki, że Lena zapomniała zabrać swe spinki do włosów i wstążkę. Pójdę z tobą, szybko zdecydowała się Jana. Korytarz na pierwszym piętrze był jeszcze dość jasny, ale na dole panował już mrok. Mimo to nie zapalono jeszcze nocnych świateł. Jana chwyciła Lenę za rękę. Wydało im się, że przed nimi biegną lekkie kroki. Wtem z kancelarii kierowniczki wyszła Emilia. Dziewczynki przywarły do ściany. Od przeciwległych drzwi wychynęła z ciemności jasna postać i rzuciła się do wychowawczyni. Panno Emilio, jąkał drżący głos. Wojtek w nocnej koszuli. Czego on od niej chciał? Pewnie przepraszał ją, żeby nie poskarżyła się kierowniczce. Usłyszały tylko ostry głos wychowawczyni, która widać odmówiła. Odepchnęła Wojtka i pośpieszyła korytarzem do kuchni. Wojtek pobiegł na górę do sypialni, a Jana z Lenką odczekały, póki jego kroki nie zamilkną.